Siemka, dzisiaj sobie tak na szybko otworzymy saszetkę z Minecraft, bo teraz Minecraft jest bardzo popularny, dlatego dostałam takie gratisowe. To jest takie świecidełko tutaj, a tutaj takie, no, długopisik. Więc otwieramy saszetkę. Ciężko mi to tak otworzyć z kamerą, więc dajcie mi 2 sekundki. Dobra, otworzyłam. Tutaj takie dziwne jest. Nie wiem, jak to stwierdzić, tak może piesek? Aha, jeszcze takie są do wyboru. Dobra, i teraz wysypujemy. Oj. Uj. Gdzie jest saszetka? Dobra, wyleciało. Tu jest. Halo? To jest? Gdzie to jest?
Pod ręką masz. Pod ręką masz.
O, tu jest! Ej, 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 ej. Aha, dobra, myślałam, że to jest legendarna. Taka figurka, tak się ona prezentuje. Jakoś nie działa, przepraszam widzowie. Teraz sobie testujemy, to możemy gdzieś odłożyć na razie. Tu. Damy. <laughs> O, figurka niech sobie tu leży. I teraz testujemy ton długopisik. O, dobra, otworzyłam. I teraz trzeba to wyjąć. Dobra, takie, oj, takie białe. No, jakość jest bardzo okropna. Więc mam tutaj kartkę. I teraz, co ta latarka robi? Takiego mocnego. No chyba nic nie robi. Trudno. To pokażę wam, jaką jestem artystką. Dobra. Szkicowanki. Co mogę wam tu naszkicować? Ją. Albo nie. Krówka z Minecrafta może? No jest tu. No dobra.
Wysiadamy za 2 minuty.
Jakoś specjalnie.